Firmy motoryzacyjne mają zazwyczaj wiele fabryk na różnych kontynentach. Zdarza się, że komponenty, które przesyłają, ulegają uszkodzeniom. Dlatego stworzyliśmy maszynę do uzbrajania skrzyni biegów z modułem kontroli. Dźwignia skrzyni biegów zamiast natychmiastowego zbrojenia jest poddana parametryzacji, sprawdzana pod kątem uszkodzeń, sprawności mechanicznej i zgodności z wymogami. Dzięki temu łatwo namierzyć, czy komponent został uszkodzony w fabryce za granicą, w transporcie czy na miejscu. Ta weryfikacja przekłada się na mniejszą ilość reklamacji. Jeśli dźwignia spełnia wszystkie normy, zostaje uzbrojona, wyposażona w odpowiednie elementy i otrzymuje etykietę. Na końcu montowany jest mieszek z gałką do zmiany biegów. Skorzystaliśmy z wielu narzędzi firmy Balluff. Przede wszystkim systemu IO-Link. Pozwolił on nam zmniejszyć ilość prowadzonych przewodów, liczbę korekt i ułatwił diagnostykę. Zastosowaliśmy też system rozproszony, opierający się na masterze z Profinetu na IO-Link, drukarki, skanery kodów kreskowych, a także cały systemwizyjny, kamery BVS oraz smartcamera. Chcesz dowiedzieć się więcej o tym i innych wdrożeniach? Zapraszamy do zapoznania się z naszymi case study. Link w opisie.